Alina, kiedy obiad?
Jak się barszcz gotuje? Czerwony barszcz na kaca, czerwony barszcz wciąż wraca, czerwony barszcz. Po nocach mi się śniło, o, o, o. Czerwony barszcz na kaca, czerwony barszcz wciąż wraca, czerwony barszcz. Po nocach mi się śniło, o, o, o.
Muszę szybko uciekać. Bo mgłę zrobiłem oczywiście w domu i nic nie widać chyba. Zakopciłem oczywiście chałupę, bo chyba coś przypaliłem w garkach, jak coś oczywiście gotowałem w kuchni i zaczęło śmierdzić nieprzyjemny oczywiście zapach i wymiota mnie, no wymiota mnie brało i nieprzyjemnie było i głowa od tego zaczynała się boleć i sprawdzam, czy okno otworzyłem, bo tam akurat nic nie było widać, bo ta mgła z zapachem spalenizny. Spaliłem, śmierdzi i nie da się do domu wejść. Okno otworzyłem, nie... Tak było siwo, aż tragedia zobaczyć okno, ale udało jakoś oczywiście otworzyć okno, ale musiałem wyjść. Obiadu nie wolno sobie ugotować. Nie, to nie był obiad, to było akurat, widzowie, śniadanie. Obiad to dopiero 11, 12 o tej godzinie, akurat obiad się je. Poprawnie. Ja jadłem akurat śniadanie. Okno jest oczywiście otwarte i ten dym jest siwy, to musi na podwórko wszystko usunąć. Żeby na podwórku oczywiście ten dym latał i żeby te świeże powietrze zepsuło oczywiście ten śmierdzący dym, bo dużo jest rzeczy, które to zniszczy. Sprawdzę tam, tutaj jest kuchnia, jest otwarta oczywiście, ja tu widzę, od pokoju sprawdzę, bo na całą chałupę poleciało tak śmierdziało. Tutaj widzowie akurat zapomniałem otworzyć i tam jeszcze bardziej gorzej będzie śmierdzieć, że się nie będzie nawet dało się spać, aż będzie głowa bolała, że nie będzie się dało się wytrzymać oczywiście ze smrodu. Śmierdzi, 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 cały czas śmierdzi tej chałupie tym spalonym. Ja ten chleb smażyłem na patelni i spaliłem. I zaczęło śmierdzieć. Chciałem chleb z jajkiem zrobić. Swajczyłem. Z jajkiem, czyli najajecznicę z chlebem takim kruchym, takim na patelni oczywiście takie tosty patelniowe zrobić. Takie, wiecie o co chodzi, nie muszę wam tłumaczyć, bo ja Gesslerowa nie jestem, żeby wam tłumaczyć, czyli oczywiście o kuchni. Siadanie, jajko z tostem z patelni, najajecznica. I to spaliłem. Jak spaliłem, dym poleciał i zaczęło śmierdzieć. Szybko otworzyłem w kuchni okno, zapomniałem w niektórych pomieszczeniach, uciekłem najszybciej prawie do domu, żeby ja się nie... Na dwór uciekłem, żeby ja się nie udusił.
A tutaj jest przygotowane, bo będziemy jechać omijaki akurat zbierać. Ale miałem te omijaki robić na live, wszystko ogarnąć, ale Rafał Sołtys LS ma problem oczywiście internetem, bo router internetowy oczywiście mu z kablem LAN i to miało jeszcze funkcję oczywiście Wi-Fi, zepsuło się, spaliło, ale to nie było Rafała, tylko Rafała brata. I musi przyjść fachowiec taki, który oczywiście się zna na tym i naprawia tylko wyłącznie oczywiście internety i montuje i robi po to, żeby wszystko działało. On będzie miał akurat mocniejszy internet. Jeszcze bardziej szybszy od tamtego poprzedniego oczywiście. Ja to mam syn, ja mam to od roku 2016, od roku 2016 roku mam internet, a jestem zadowolony i nigdy mi się nie zepsuł, bo cały czas w tym samym miejscu jest. Nie, czasami raz z pokoju do pokoju, ale robię tak, żeby było bezpiecznie, żeby się nic nie zepsuło, żeby akurat kilka kolejne 10 lat, żeby był. Tutaj jest łazienka. Tu nie otwarte. A tu jest pokój. Drugi, też nie otwarty. A to mówiłem, że jest pokój tutaj. Nie, to jest akurat widzowie, jak się spojrzałem, to jest drugie okno oczywiście od kuchni, bo ja mam chyba kuchnię posiadam oknem. Posiadam dwa okna w kuchni, jedno nie otworzyłem, bo nie dałem rady, ale dobrze, że jedno akurat sobie otworzyłem. Tu jest od łazienki, a tu jest od mojego pokoju, gdzie ja śpię. A tu jest, a tutaj jest akurat pokój. Taki pokój z salonem połączony, że to jest salon z kanapą, że kanapę się rozkłada i tam można na tej kanapie spać dwuosobowa i wygodna jest. I to jest kanapa przeznaczona oczywiście, żeby się wyspać. Jak się wchodzi, drzwi się otwiera, jest takie małe pomieszczenie, drugie i małe pomieszczenie takie drzwi, które prowadzą do kuchni i do salonu. Potem w salonie są drzwi kolejne, które prowadzą do pokoju, a w kuchni też, nie w kuchni, tylko chyba w kuchni posiadam, nie, taki korytarz, który prowadzi do kuchni, do łazienki i do wyjścia na dwór. I jak się dochodzi do tych wyjść, do wyjść na dwór, tam obok są drzwi przeznaczone oczywiście, żeby wejść do salonu, a w salonie są drzwi przeznaczone oczywiście do pokoju. Jakoś tak mogę wam powiedzieć, też akurat komin posiadam, ale Ale w kuchni. Taki piecyk. Taki piec, można powiedzieć, taki piec kuchenny. Taki, że ma komin prawie, taki komin ma prawie od tego, jak to można powiedzieć, od... Zapomniałem, widzowie, wyleciało mi z głowy. Od kominka. To można powiedzieć, żeby każdy wiedział oczywiście, ale ten kominek jest przeznaczony oczywiście, żeby było całe mieszkaniu ciepło. Smród czuć. Pójdę, sprawdzę jeszcze raz i potwieram okno. Tylko żeby mnie łeb nie rozbolał od tego oczywiście śmierdzącego smrodu spalonego. Spaliłem, to trudno, spaliłem, zdarza się. Dobra, już wysłałem wszystkie okna i pootwierałem, a każdemu się zdarza spalić, nawet moim widzom też zdarza się spalić. Tu jest okno otwarte, tutaj też jest okno otwarte, a jeszcze będę musiał do sklepu pojechać po ocet. Muszę kupić ocet i na gaz położyć po prostu oczywiście i ogień musi oczywiście ciepło zrobić, żeby było 100 stopni oczywiście w occie, żeby ten zapach, żeby mógł do góry polecieć. Ta para, która będzie pachnieć octem, on zabije oczywiście ten zapach śmierdzący spalenizny, czyli spalony. To pokona, to zwalczy tym i wtedy akurat widzę, nie będzie śmierdzić. Otworzyłem okno, żeby tego akurat mgły nie było. Tu i tu jest otwarte. Tam też jest otwarte, a to ocet jest potrzebny, żeby oczywiście pozbyć się ten nieprzyjemny oczywiście zapach spalelizny. Okno otworzyłem, żeby nie było tej mgły, ale tak perfumy oświeża, to nic nie pomoże, tylko gorzej będzie łeb bola, ale ocet to pomoże. Weź, cała jedna buteleczka. Gotujemy. Paruje. Zapach octowy zabija spalenizny zapach, ten nieprzyjemny. Śmierdzi strasznie, nie da się wytrzymać. A łeb boli od tego i nerwy. Patrzcie, jak tutaj dym leci. Jak ktoś nie widzi, jak ktoś jest ślepy. Ja widzę, leci dym. Dym akurat to taka mgła, ten dym, to jest mgła taka, co została spowodowana oczywiście, taka para spowodowała oczywiście spalelizna. I zaczęło ci się śmierdzić i ten dym akurat wychodzi akurat na zewnątrz. Wyletnieć się.
Wyletniać się z innego, wyjść z domu na podwórko akurat tak, żeby powiedzieć, było łatwiej. Szkoda samochodu nie mam, pojadę traktorem. Tylko prasę odstawiłem, bo ponieważ że tutaj poza kamerami to wczoraj robiłem. Rzucałem tutaj snopki. O takie malutkie. Pojadę traktorem. Bo mi się nie chce jakoś iść z buta. Jest blisko, ale wolę rozgrzać silnik, bo potem tak i tak będę musiał pole jechać. A prasa MPN FAR to jest Rafała Sołtysa LS, pożyczyłem do okresu, jak ja nie skończę wszystkich akurat pól prasować. A ja jadę do sklepu. Najszybciej jak potrafię, bo z buta mi się nie chce. Bo nie mam chęci, ale traktor trzeba rozgrzać, żeby ciepłem pojechać na pole. I tutaj czekam akurat na Rafała Sołtysa LS powiedział, że przyjedzie na usługi, bo tamten w Holandzie już ten odcinek był nagrany. Akurat wystrzeżeniem nagrałem, żeby wystrzeżyć. Wystrzeżeniem. Wiecie, o co chodzi. Nie mogę się dosłowić akurat, sorry, przepraszam. O, tutaj jest ta snopka, ja tutaj snopki akurat zbieram, a ten odcinek się pojawi po tym, co teraz nagrywam. Zakopciłem w domu, spaliłem coś, a potem się pojawi ten. Ten najpierw odcinek wejdzie, a po nim wejdzie oczywiście żniwa, co już dawno oczywiście nagrywałem, kolega ten Artur przyjechał w Holandę i kosił mi. O, tutaj skosił, a potem powiedział, że nie ma czasu, bo musi jeszcze u siebie akurat kukurydzę skosić. I Rafał Sołtys LS ma jedno pole do skoszenia. Już chyba skończył, ale tak przyjedzie i tak mu zapłacę oczywiście za usługi. Takie plany akurat. A tutaj też jest bankomat. Widzowie, jak ktoś nie wie, ale wszystko jest zaplanowane, wszystko akurat umówione z Rafałem Sołtysem LS. Rafał Sołtys LS powiedział, będzie internet, będzie koszenie oczywiście u Damiana P221, jak fachowiec od internetu przyjdzie i załatwi mu. Dzień dobry, pijaki, mocne full. Widzimy się, widzowie, jak kupię. Jajka przedałem, gratulacje. Rafał Sołtys LS będzie zadowolony. A tak ogólnie to Rafał Sołtys LS chałupie trzyma jajka i je, i zre. Swojskie. Do widzenia. Ja akurat widzę ocet kupiłem i jeszcze sobie kupiłem chipsy, bo miałem akurat chęć. Chleb spaliłem, a jajka akurat nie spaliłem. No to. Tam były chyba 4 kromki właśnie chleba i robiłem akurat z tego tosta i swajczyłem i przez to akurat wielki smród i się nie dało wytrzymać.
A co to było na patelni? Nie, to nie było widać na patelni, bo na patelni akurat jajka były. Jak na początku powiedziałem, sorry, przepraszam, ale o jajka mi chodziło, że na patelni, a to przeżyło. To jest dobre, to można zjeść. Tylko trzeba posolić, bo zapomniałem. Dobrze, że wyłączyłem patelnię. I jeszcze piekarnik był. Otworzyłem piekarnik i dym poleciał. Ja chciałem tosty ręczne zrobić. Tak zakopciłem, tak zaśmierdziało, że się nie dało się wytrzymać, żygać się zechciało. A ja sobie jadę na spokojnie, oczywiście. Octu trzeba nagotować. Dym, para octowa poleci. Wtedy będzie inaczej ci się pachniało. Ja wziąłem perfumy to i oświeżacz powietrza, to łeb rozbolał. Dobrze, że tabletkę sobie wziąłem, żeby się nie zatruł. Widzimy się, jak tą prasę podczepię i wszystko ustawię tak, jak było na początku. Teraz i zawsze przy bramie. Brama. Nie mogę walnąć, bo to nie moja, jak ja dotknę, będzie uszkodzone, to kara będzie. Od Rafała Sołtysa LS. Będę odszkodowanie mu płacił za zniszczenie i będę musiał to naprawić i wyklepać. A najważniejsze, że nic się nie stało. Najważniejsze, że żyję, tylko dotknąłem, a nic nie zostało uszkodzone. Tak jak było, tak jak jest, Rafał Sołtys LS tak się nie dowie, bo tak tego akurat nie będzie widać. Naprawią mu internet, będzie mógł akurat ze mną zagrać. Ale ja na zapas też odcinki nagrywam i wystrzeżeniem. Szybko. Że wczoraj nagrałem żniwa. Taki przykład. Wczoraj nagrałem żniwa. Ja poinformuję widzowie, taki przykład powiem, takie, żeby widzowie ogarniali, że wczoraj nagrałem żniwa, a dzisiaj nagrywam odcinek. Nie, ja powiem, ja tak dobra. Przez wczoraj nagrałem żniwa. I odcinek z tym nagrywaniem oczywiście teraz ten ucieczka z domu, bo spaliłem jedzenie, czyli chleb. I zakopciłem, zadymiłem ten. To jest tak. I ten odcinek, po tym odcinku pojawi się odcinek żniwa, żniwa, żniwa. Ale musiał najpierw zrobić tak, że żniwa wrzucić, a potem ten odcinek, ale na odwrót. Żeby było akurat inaczej, żeby bardziej było ciekawiej, żeby akurat mniej prac polowych pokazywać, a inne rzeczy, które są poza pracami polowymi. To taki odcinek, taki na szybkiego i z nudów nagrany, żeby widzom akurat się podobały takie odcinki, które ja kreatywnie wymyślam z głowy Filmy. Jak wam się podobają, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco, żeby akurat nie przegapić fajnego kolejnego odcineczka. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się. Pozdrawiam, Damianop221, łapka w górę i zasubskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku, papa.